Protipy z Karolą wracają, jesteśmy, zapraszamy. Co dziś?
Dzisiaj będą trzy protipy na lekcji online, w sensie będzie jedno ze ściągania i dwa będą takie jakby jak udawać, że na przykład masz zepsutą kamerkę albo coś. Najłatwiej więc zrobić o tak z zepsutą kamerką to, żeby nałożyć taśmę na kamerkę i pomalować to albo bezbarwną szminką nawilżającą i wtedy będzie jakby takie zamulenie i to można po prostu łatwo pokazać, że no i wtedy macie tą zjebaną kamerkę i po prostu jakby no według mnie wtedy nie trzeba mieć tej kamerki, jak ma się zepsutą. Tak samo na mikrofon. Wystarczy, że odepniecie przewód od mikrofonu i się potem będzie pamiętać, jak on oczywiście był podłączony. I wtedy pani na pewno po prostu musi to zrozumieć, na przykład albo jak, nie wiem, macie jakieś zwierzę czy coś, że na przykład wam przegryzło ten kabel, albo u was coś robią z siecią i po prostu macie to zwalone totalnie. Tak samo ze ściąganiem, no raczej jest po prostu się spytać pani, czy potrzebujecie mieć włączoną kamerkę na sprawdzianie, z tym, że na przykład macie ją zepsutą, jak już mówiłam, i pani wtedy powinna przynajmniej poka- powiedzieć, że nie, nie potrzebujecie tej kamerki i to jest bardzo łatwe do ściągania. Mikrofon tak samo możecie sobie wyciszyć. Niektórzy nawet pozwalają o to, żeby zdjąć słuchawki, żeby się bardziej skupić na lekcji, na przykład jak jest u mnie. I na sprawdzianie, więc jakby to jest bardzo łatwe. Więc mam nadzieję, że pomogłam. Jak ktoś ma jeszcze jakieś, nie wiem, pytania czy coś, to zadawajcie w komentarzach. I prawdopodobnie w kolejnym odcinku znajdziecie się z waszymi pytaniami. Także ja lecę. Papatki!